Firma Zakłady Porcelany Elektrotechnicznej ZAPEL Spółka Akcyjna, działająca od 1939 roku, jest największym w Polsce i liczącym się w świecie producentem izolatorów porcelanowych i kompozytowych. Oprócz szerokiej gamy izolatorów, firma ZAPEL jest również wiodącym producentem systemów kominowych. Od 15 lat dostarczamy dopasowane do klienta kompleksowe rozwiązania dla systemów kominowych i wentylacyjnych. Oferujemy wygodne pakiety kominowe dostosowane do indywidualnych potrzeb naszych klientów. Zapewniamy profesjonalną obsługę oraz transport wraz z rozładunkiem. Zapraszamy do współpracy. Instrukcja montażu komina ceramicznego ZAPEL Turbo SPSK. Przed przystąpieniem do montażu komina należy upewnić się, na jakiej wysokości znajdzie się przyłącze źródła ogrzewania. Aby praca przebiegała płynnie, należy ustawić pustaki jeden na drugim, obok nich ustawić wkłady ceramiczne i wyrysować otwory na osłonę odskraplacza, drzwiczki wyczystkowe oraz rozetę nierdzewną z uszczelką. Przesuwamy wymiary w dół, uwzględniając grubość spoin. Na wcześniej wykonanym fundamencie przygotowujemy cokół. Pomiędzy cokołem a fundamentem należy zastosować izolację przeciwwilgociową. Do wykonania cokołu używamy pustaka kominowego wypełnionego betonem. W drugim pustaku wycinamy otwór 170 na 170 mm na osłonę odskraplacza. W trzecim pustaku kominowym należy wyciąć otwór dopasowany do drzwiczek wyczystkowych. Nakładamy zaprawę murarską na pierwszy pustak, wykorzystując ramkę, i osadzamy drugi pustak.
Do odskraplacza uniwersalnego dokręcamy syfon kondensatu. Kształtkę z dokręconym syfonem umiejscawiamy na cokole, łącząc te elementy kitem do rur ceramicznych. Kształtkę należy skierować wylotem kondensatu w kierunku osłony odskraplacza. Teraz łączymy trzeci pustak z drugim pustakiem zaprawą murarską OptiRock. Łączenie należy wykonać starannie, aby zapobiec wypływowi nadmiaru zaprawy do kanału przewietrzającego. Przez cały proces budowy komina należy kontrolować zarówno poziome, jak i pionowe ustawiania obudowy zewnętrznej komina i przewodu spalinowego. Powierzchnię dolną trójnika wyczystki i podstawę uniwersalną do odprowadzania skroplin nawilżamy gąbką i na zwilżoną powierzchnię trójnika wyczystki nakładamy kit do łączenia rur ceramicznych, a następnie piórem łączymy z wpustem podstawy. Trójnik wyczystki ustawiamy wylotem do wcześniej wyciętego otworu w pustaku i usuwamy ze środka nadmiar kitu za pomocą nawilżonej gąbki. Teraz łączymy czwarty pustak z trzecim pustakiem za pomocą zaprawy murarskiej OptiRock. Na rurę prostą nakładamy kit i łączymy z trójnikiem wyczystki. Na doklejoną rurę zakładamy pierwszą obejmę z dystansami, delikatnie ją dokręcając. Uwaga! Wlot przyłączenia kotła do trójnika spalin można dopasować poprzez zastosowanie dodatkowych rur prostych i pustaków kominowych pomiędzy zamontowanym trójnikiem wyczystki a trójnikiem spalin z zastosowaniem dodatkowych opasek. Minimum jedna opaska dystansowa na 1 metr bieżący rury prostej. Trójnik spalin powinien być zamontowany minimum 2 metry od podstawy. Zakładamy więc kolejny pustak lub kolejne pustaki w zależności od wysokości montowanego trójnika spalin i łączymy zaprawą murarską z pustakami wcześniejszymi. W kolejnym pustaku wycinamy otwór na trójnik spalin. Łączymy zaprawą murarską wycięty pustak z wcześniejszym pustakiem. Powierzchnię pióra trójnika spalin i rury prostej nawilżamy gąbką i na zwilżoną powierzchnię pióra trójnika spalin nakładamy kit do rur ceramicznych, a następnie trójnik spalin łączymy z rurą prostą. Trójnik spalin ustawiamy wylotem do wyciętego otworu w pustaku.
Nadmiar kitu od strony wewnętrznej należy usunąć wilgotną gąbką i wygładzić. Następnie przygotowujemy rury proste, pustaki kominowe i obejmy z dystansami do wysokości ściśle określonej w dokumentacji projektowej. Na każdy kolejny metr bieżący komina będziemy potrzebować 4 pustaki kominowe, 3 rury proste i jedną obejmę z dystansami. W zależności od wymaganej wysokości określonej w dokumentacji projektowej dokładamy kolejne pustaki, rury proste i obejmy. Przy każdym przejściu komina przez płytę stropową betonową należy zachować minimum 20 mm dylatację, a przy stropie drewnianym 50 mm. Pomiędzy obudową zewnętrzną komina a płytą stropową należy zastosować izolację ognioodporną. Przed montażem płyty przykrywającej komin konieczne jest wzmocnienie konstrukcji komina wystającej 1 metr ponad więźbę poprzez zastosowanie prętów zbrojeniowych. Teraz w pustaku wycinamy otwory na kratki wentylacyjne, które zapewnią dopływ niezbędnego powietrza do poprawnej pracy kotła i tak wycięty pustak łączymy zaprawą OptiRock z wcześniejszym pustakiem. Na rurę prostą nakładamy kit i łączymy. Ostatnim etapem jest zakończenie budowy całości komina. Na ostatnią rurę zakładamy obejmę z dystansami. W zależności od zastosowanego zakończenia stosujemy odpowiedni sposób montażu. W tym przypadku pokażemy montaż stożka osłonowego wraz z daszkiem betonowym. Na ostatniego pustaka nakładamy zaprawę murarską, a następnie zakładamy daszek betonowy PDK z wypustką. Sprawdzamy, aby płyta była równomiernie osadzona. Przy zastosowaniu tego rozwiązania ostatnia rura ceramiczna powinna być zakończona 14 cm powyżej górnej krawędzi płyty przykrywającej komin. Doklejamy wcześniej dociętą rurę ceramiczną, a na nią zaciskamy stożek osłonowy.
Na koniec montujemy akcesoria metalowe we wcześniej wyciętych otworach, to jest dwie kratki wentylacyjne, uszczelki przyłącza z rozetą nierdzewną, dekiel wyczystki oraz drzwiczki wyczystkowe i osłonę od skraplacza. Instrukcja montażu komina ceramicznego ZAPEL Turbo SPSK.